Cześć! Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam eksperymentowanie z czymś naprawdę wystrzałowym. Zbudujemy dzisiaj rakiety z papieru na sprężone powietrze. To są specjalne rakiety wymyślone tak, żebyśmy mogli nimi strzelać w domu i żeby dało się je zbudować tylko z rzeczy, które już w domu mamy. Co nieco wiem o tym, jak się takie rzeczy buduje, bo za czasów, kiedy pracowałem jako astronom, byłem również osobą, która pomogła zaprojektować misję kosmiczną Platon dwa zero, która poleci w kosmos już za cztery lata szukać planet w innych układach słonecznych. I chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak profesjonalni astronomowie, inżynierowie kosmiczni podchodzą do projektowania, prototypowania, a potem konstruowania rzeczy, które latają w kosmos. Przejdziemy dzisiaj przez cały ten proces, zaprojektujemy swoją własną rakietę, następnie ją sprototypujemy, aż wreszcie wystrzelimy i zobaczymy, jak lata. A jeśli lata nie najlepiej, poprawimy. No to do dzieła. Będą Wam potrzebne bardzo proste rzeczy, które spodziewam się, że macie w domu. Potrzebujecie oczywiście papieru, troszkę, ja tu mam pewnie z dwadzieścia kartek. Potrzebujecie taśmy klejącej, może być duża, może być mała. Jakakolwiek wystarczy taśma klejąca. Przydadzą się nożyczki, kilka ołówków lub kredek, przynajmniej pięć, takie o standardowym rozmiarze będą działały najlepiej. I przyda Wam się butelka. Jakakolwiek plastikowa butelka może być duża. Tu mam półtora litrową butelkę wody. U mnie akurat zadziała najlepiej. Jeżeli macie jakąkolwiek inną, nie ma problemu. I jeżeli byście chcieli potem poprawiać swoje rakiety, może Wam się też przydać plastelina. Tu akurat jedną podkradłem mojemu synkowi. No dobra, to <laughs> chyba wszystko. Jeżeli chcecie udekorować swoją rakietę, oczywiście przydadzą Wam się też jakieś kredki, flamastry. Ja skorzystam tylko z tego jednego flamastra. No dobra, chyba jesteśmy gotowi. Mamy teraz gotową pustą butelkę, która posłuży nam na, za naszą wyrzutnię rakietową na sprężone powietrze. Co robimy? Potrzebujemy jakiegoś takiego lejka, który będzie z tej wyrzutni wychodził. W momencie, kiedy ściśniemy butelkę, powietrze się w środku spręży i będzie chciało którędyś wyskoczyć. Jeżeli zatkamy tą butelkę naszą rakietą, to ta rakieta będzie musiała odlecieć. Do tego potrzebujemy takiego długiego lejka, na którego będziemy mogli tą naszą rakietę nadziewać. Jak go zrobić? Szczęśliwie prawie że wszystkie butelki o takiej małej szyjce mają standardowy rozmiar szyjki. I wymyśliłem niedawno, jak w łatwy sposób zrobić lejk, który na pewno będzie Wam pasował. Weźcie kartkę papieru oraz dokładnie pięć ołówków albo kredek, takich standardowych, nic specjalnego. I połóżcie je na tej waszej kartce i zacznijcie zawijać jak najściślej, jak najściślej.
Gdy zawinę już tylko do samego końca, tak jak widzicie teraz, mogę wziąć kawałek taśmy klejącej. Potem jak skończycie taką, robić taką rurkę, sprawdźcie, czy ładnie Wam wchodzi do szyjki. Jedna z moich końcówek jest troszkę grubsza. O, nie powinna wyskoczyć. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy jest dobrze zrobione, zróbcie tak. Złapcie za końcówkę rurki i spróbujcie wdmuchać powietrze do środka najmocniej jak potraficie. Ta e, wasza butelka nie powinna odskoczyć. Udało się. Butelka nie odskakuje. Super, mamy w takim razie naszą wyrzutnię rakietową. Za chwilę będziemy na niej montowali rakietę. Kolejnym etapem będzie zbudowanie rdzenia rakiety, tego, który będzie siedział na waszej wyrzutni. Wyrzutnię na chwilę odstawiamy na bok i zabieramy się do budowania rdzenia. Dlatego potrzebujecie takiej wyrzutni, którą można rozmontowywać, bo żeby budować wasze rakiety, chcecie, żeby były jak najbardziej przyległe do wyrzutni. Dlatego najlepiej robi się to w taki sposób. Wyciągacie sobie swoją wyrzutnię z butelki i zawijacie na nią kolejny kawałek papieru. Teraz znowu wezmę taśmę klejącą i spróbuję skleić wzdłuż mojej rakiety. Proszę, mamy tubkę. Zostawiłem na górze nawet troszkę dodatkowej taśmy wystającej. Na dole taśma nie powinna wystawać. Dlaczego? Bo zrobiłem najprostsze rakiety, bez żadnych dodatkowych bajerów. Wystarczy, że weźmiemy tą tubkę i na górze ją zamkniemy. Zgnieciemy ją na płasko. O, tak jak teraz powinniście zobaczyć. I złożymy końcówkę wystającej taśmy do środka. Tak, żeby po prostu powietrze nie mogło wyciekać przez górę naszej tubki. Gdyby uciekało Wam dużo powietrza bokami, to się naprawdę <laughs> często zdarza, możecie obkleić całą Waszą rakietę dookoła taśmą. Możecie na końcu zrobić inny ładny czubek. Ja na razie robię taki bardzo szybki, prosty prototyp, który powinien, powinien mi pokazać, czy moja wyrzutnia w ogóle działa. Żeby wystrzelić e, naszą rakietę, montujemy z powrotem naszą wyrzutnię w butelce. Ach, ach, super, weszła. I nadziewamy na nią rakietę. I zobaczmy, czy ta rakieta w ogóle nam wystrzeli. Żeby nią wystrzelić, oczywiście musimy szybko ścisnąć naszą butelkę. No to próbujemy. Trzy, cztery. <laughs> Poleciała! Chociaż przyznam, że lot ten nie wygląda najlepiej. Zaraz wracam, pokażę wam, <laughs> jak wygląda teraz e, rakieta.
Jest. Przeżyła ten lot, <laughs> nic jej się nie stało, ale nie widzieliście tego, bo poleciała za e, aparat, ale niestety lecąc koziołkowała wszędzie dookoła i przez to zamiast lecieć ładnie przez cały pokój aż na drugą jego stronę, przekoziołkowała sobie w powietrzu i spadła na dół. Hm. Ciekawe, dlaczego tak się stało. Zaraz do tego dojdziemy. Ale proponowałbym Wam, jeżeli chcecie poczuć się jak prawdziwi badacze, jak prawdziwi eksperymentatorzy, przerwijcie oglądać teraz i skupcie się chwilę na zbudowaniu swojej własnej rakiety. Za chwilę będę Wam trochę spoilerował i opowiem, dlaczego te rakiety latają właśnie w taki sposób. O! I wpadają mi do kawy. <laughs> Będę musiał zrobić nową rakietę. Zaraz wracam, Wy też zaraz wróćcie. Tymczasem zbudujcie swoje pierwsze rdzenie tak zwanej rakiety, czyli środek tylko rakiety. I za chwilę popracujemy nad naszymi rakietami dalej. I jak tam? Wasze rakiety poleciały? I co? Robiły tak? Kręciły się w powietrzu? Wcale się nie dziwię. Jak wygląda lot naszej rakiety? Wyobraźmy sobie, że wystrzeliwujemy ją z tej strony. Nasza rakieta obecnie wygląda tak, czyli ma większy nos, mniejszy tył. Wyobraźmy sobie, że strzelamy ją z tej strony. Wlatuje i leci sobie. Jak myślicie, jak taka rakieta o takim kształcie będzie leciała przez powietrze? Narysowałem tutaj jej środek ciężkości, to ta czarna kropka. Zobaczcie, po lewej stronie od niej jest dużo więcej naszej rakiety niż po prawej stronie. Wyobraźcie sobie teraz, że próbuję ją wysłać przez powietrze. To powietrze wieje mi w tą stronę, ja próbuję przez to powietrze przelatywać. Wyobraźcie sobie, że ustawiam na początku rakietę bokiem. Jak myślicie, co się stanie? Która część rakiety przesunie się do tyłu, a która do przodu? Wyraźnie widać, że ta część jest większa, więc rakieta obróci nam się tak. I pewnie potem poleci jeszcze kawałek dalej, a potem z powrotem i po jakimś czasie ustabilizuje się w ten sposób. No fajnie, ale wystrzeliwaliśmy naszą rakietę w taki sposób, że tu był jej przód i chcielibyśmy, żeby tam mniej więcej został. Więc nasza rakieta niestety poleci teraz do przodu, do przodu, do przodu i za chwilę pewnie obróci się tyłem i potem będzie poruszać się tak. Jeżeli wystrzelimy ją bardzo szybko, ona pewnie przez chwilę jeszcze pokręci się tak i spadnie dość szybko na dół. Co zrobić, żeby nasza rakieta tak się nie zachowywała, żeby nie obracała się w powietrzu, nie kręciła się na boki, tylko leciała prosto jak strzała? No otóż <laughs> nauczmy się, w jaki sposób robią to strzały. Możemy po pierwsze zmniejszyć część po lewej stronie naszej rakiety, czyli przyciąć ją, tak żeby miała kształt dużo bardziej aerodynamiczny. Co to oznacza?
Jak widzicie, teraz, jeżeli popatrzę na to, jak zachowa się nasza rakieta ustawiona bokiem do kierunku wiatru nadlatującego powietrza, to ta część jest już mniejsza od tej, czyli wiatr popchnie bardziej tą część niż tą. I w efekcie nasza rakieta obróci się w tym kierunku. Jeżeli spróbuję teraz odlecieć troszkę na bok, przesunie się w tę stronę, zobaczcie, znowu tu jest malutko rakiety, tu jest dużo rakiety. Ta część rakiety zostanie popchnięta do tyłu dużą siłą, a ta część zostanie popchnięta małą siłą. I w efekcie rakieta obróci się z powrotem. I będzie tak pewnie sobie ruszać się troszkę lewo, prawo, lewo, prawo, przelatując przez powietrze. Tego rodzaju rakieta nazywa się rakietą stabilną. Jeżeli to byłoby za mało, co możemy jeszcze zrobić? Dwa, dwie sprytne rzeczy. Po pierwsze, możemy naszej rakiecie dodać z tyłu lotki. Co robią lotki? Nic innego jak tylko zwiększają jeszcze bardziej powierzchnię naszej rakiety z tyłu. Taka rakieta, jak zobaczycie, teraz się zachowa. Ma bardzo dużą część ogonową, bardzo małą część przednią. Na pewno już obróci się w tym kierunku i będzie gładko lecieć przez powietrze. Aby dodać lotki, wystarczy, że wytnę je sobie z papieru i zamontuję z tyłu rakiety. Dobra, mam rakietę o trzech lotkach z tyłu. Ile zrobicie lotek? Zależy to tylko od Was. Uważajcie na jedną rzecz. Lotki sprawią, że Wasza rakieta będzie chciała bardziej lecieć do przodu i bardziej wyglądać jak statek kosmiczny, ale z drugiej strony zwiększą opór całej rakiety, czyli ona będzie, im więcej tych lotek jest, tym ona wolniej będzie leciała przez powietrze. Możecie wyobrazić sobie, że w tym miejscu jest cały pierścień zamontowany tych e, lotek i on po prostu będzie zachowywał się jak taki spadochron, który spowalnia waszą rakietę i ona szybciej wtedy spadnie, więc nie za dużo. Z drugiej strony, co możemy zrobić, żeby przesunąć do przodu nasz środek masy? Sprytny sposób na to, to wziąć odrobinę plasteliny. Tu akurat mam trochę starej plasteliny i wrzucić ją do nosa waszej rakiety. Próbuję zrobić taki idealny kształt, który tam łatwo wskoczy. Dobra, jest, jest z przodu. W jaki sposób budujecie wasze rakiety? I to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Zależy od Was. Nie ma jednego dobrego projektu takiej rakiety. Możecie próbować robić rakiety długie, krótkie, szerokie, wąskie, z dodatkowymi rdzeniami po bokach. Ja najchętniej zbudowałbym rakietę podobną do mojej ulubionej na świecie, czyli Falcona Heavy. Po polsku e, ciężkiego sokoła. I tego ciężkiego sokoła spróbuję dzisiaj jeszcze zbudować, wystrzelić. Zobaczymy, jak poleci. A tymczasem wracajmy do naszej małej rakietki. Zobaczymy, czy taka poprawiona rakieta poleci lepiej. Wkręcamy do środka naszą wyrzutnię. Montujemy rakietę. Ja tej właściwie jeszcze nie wystrzeliwałem.
I uwaga, gotowi do lotu? Trzy, cztery, strzał! O, piękny lot! Super! Poleciała aż na drugą stronę pokoju. Taka prosta rakietka, taka mała butelka. Przestrzeliwuje się przez cały mój salon e, długości około czterech metrów. Jeżeli macie większą przestrzeń, jeżeli macie długi korytarz, spróbujcie strzelić sobie wzdłuż tego korytarza. Teraz możecie powiedzieć, że no dobra, dobra, ale co jeżeli ja troszkę podniosę bardziej moją wyrzutnię, przecież poleci dalej. Dobry punkt. Chcielibyśmy, eksperymentując z naszą rakietą, wiedzieć, że to nasze poprawki w rakiecie sprawiają, że ona dalej leci, a nie to, że ustawiliśmy pod wyższym lub niższym kątem naszą wyrzutnię. Jak to zrobić? Wystarczy, że wyjmiecie końcówkę waszej wyrzutni i troszkę spróbujecie ją zgiąć. Teraz uwaga! Jeżeli po prostu zegniecie ją, na przykład tutaj kawałeczek od dołu i po prostu ją tak złożycie, spróbujcie w nią dmuchnąć, zablokowała się. Um, dlatego, że składając waszą wyrzutnię, zablokowaliście przepływ powietrza. Żeby to zrobić tak, żeby się on nie zablokował, wystarczy, że włożycie do środka ołówek kawałek dalej niż za ten punkt, gdzie planujecie dokonywać zgięcia i teraz spróbujecie zgiąć e, waszą rurkę. Powinna ona zostawić trochę prześwitu, który pozwoli powietrzu przepłynąć na drugą stronę. Spróbujcie teraz dmuchnąć. Powietrze cały czas leci przez naszą rurkę. E, trzymając ją pod tym samym kątem i niczego nie zmieniając, spróbujcie ją teraz zakleić taśmą. I udało się zma- zmajstrować krzywą rurkę. Możecie ją teraz z powrotem zamontować w waszej wyrzutni. O, tak. I dzięki temu macie pewność, że za każdym wystrzałem waszej rakiety będzie ona leciała pod tym samym kątem. Polecam teraz szczególnie ustawić taką butelkę na ziemi i można na nią wskakiwać, można ją dociskać i za każdym razem wasza rakieta powinna lecieć pod tym samym kątem. Spróbujemy. Trzy, cztery. Wow! Pięknie poleciała. Co teraz możecie z waszą rakietą zrobić? Po pierwsze, usprawniajcie, usprawniajcie, usprawniajcie. Spróbujcie teraz z taką rakietą osiągnąć dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby latała jak najdalej. Możecie zrobić sobie zawody domowe na to, kto e, zbuduje rakietę, która najlepiej lata. Po drugie, możecie zbudować rakietę, która lata najprecyzyjniej, czyli zawsze ląduje w tym samym miejscu. Aby to przetestować, szczególnie się przydaje to w mniejszych mieszkaniach, możecie powiesić sobie, zrobić sobie cel, powiesić go na ścianie I próbować trafić w niego rakietą. Gwarantuję Wam, że rakiety, które nie są dobrze zbudowane, nie potrafią lecieć na przykład do przodu, tylko zaczynają kręcić się w powietrzu, będą miały trudności z trafieniem takiego oto celu na ścianie. Dla tych z Was, którzy chcieliby pójść jeszcze oczko dalej, nie mogę nie powiedzieć Wam o specjalnym oprogramowaniu na komputer, które jest za darmo. Możecie je ściągnąć i już za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób możecie zaprojektować model rakiety w komputerze, a następnie wydrukować go i na tej podstawie zbudować rakietę, która wiecie, że będzie dobrze latała. I dzięki magii ekranu mamy <laughs> laptopa przed nosem. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda program, o którym mówię. Nazywa się Open Rocket i można go ściągnąć z internetu zupełnie za darmo. Pozwala budować rakiety w komputerze, a następnie wydrukować, co z nich takiego właściwie wychodzi. Trzymam bardzo kciuki za Wasze pomysły na rakiety. Oby wychodziły Wam jak najlepiej, oby latały Wam jak najdalej, obyście mieli jak najwięcej z tym zabawy całą rodziną. Pamiętajcie, gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, napiszcie do mnie najlepiej w komentarzach pod tym wideo i postaram się Wam pomóc. Trzymam kciuki i do zobaczenia.